Czasami każdy z nas ma taki dzień, że nic się nie chce, że najchętniej schowalibyśmy się pod kołderkę, poszli spać i obudzili kolejnego dnia z większym poziomem energii, siły życiowej, chęci do życia. Jeżeli takie dni się powtarzają, jeżeli już od ponad kilku dni, prawie 2 tygodni, czujesz, że twój nastrój jest stale obniżony, masz problemy ze snem, z pamięcią, z koncentracją, nic cię nie cieszy, to mogą być pierwsze objawy depresji. W przyszłym tygodniu, 23 lutego, będziemy obchodzić Światowy Dzień Depresji. Depresja jest chorobą. To nie poczucie smutku, które może dotyczyć każdego z nas, które nie jest diagnostyczne i nie jest chorobą. Smutek jest emocją. Depresja jest chorobą. Depresja jest chorobą śmiertelną. Nie lekceważ objawów depresji u siebie i swoich bliskich.